Witam wszystkich. No i to kolejny dzień z życia wkurwionego taksówkarza. Dostałem kurs z urzędu pracy. Podjeżdżam, już z daleka widziałem delikwenta, mówię, na pewno to mój klient. Podjeżdżam, patrzę, koleś, 50 parę lat, 100 kilo wagi, trzy włosy na głowie i jeden odstający dolny ząb, pełniący funkcję prawdopodobnie otwieracza do konserw, a na pewno do piwa. Ubrany był tak, jakby przed chwilą zrobił napad i opierdolił kontener PCK z darami dla powodzian. Wsiada. To, co wyczułem od niego, to nie było Dolce Gabbana. No i siedzi z taką lekko smutną, wkurwioną miną. Ja mówię, co? Pracy nie ma? On, no właśnie jest. A ja mówię, no to chyba dobrze, trzeba się cieszyć, dobra wiadomość. To tak się na mnie spojrzał, że myślałem, że mnie zaraz opluje. Mówię, aha, to jeden z tych, który całe życie siedział na benefitach, nie przepracował w życiu żadnego dnia, a teraz ma pretensje do losu, że musi iść do pracy. Szybko zmieniłem taktykę i mówię, pan się nie martwi. Jestem pewien, że najdalej w drugim dniu wypierdolą pana z pracy na zbity pysk. <laughs> Naprawdę pan tak myśli? Dziękuję, dziękuję. I to jest właśnie angielska mentalność. Nie chce się pracować, ale dopierdzielają się do obcokrajowców. O, wy nam pracę kradniecie, pracę nam zabieracie. A tępak nie zdaje sobie sprawy z tego, że gdyby nie my, to by nikt mu nie płacił tych benefitów, bo by nie mieli z czego. No i tak to właśnie jest w Anglii. Pozdrawiam.